Nie wiadomo. Ja bym po tej drugiej operacji lekarz powiedział, że już nie zjadę na dół, to był dla mnie szok. A ja w domu wytrzymać nie mogę bez roboty, bo bym się wadził albo z dziećmi, albo żoną, to by była w domu zwada. A jak nie, to poszedł na piwo. Nie wiem, co jeszcze by się ze mną stało wtedy. Bez roboty nie mogę żyć. Może bym długo nie pożył.
Znaleziska ze śmietnika, które da się sprzedać w skupie surowców wtórnych, Józek Tomanek składuje pod domem, w którym mieszka jego córka z mężem górnikiem. Jakby kto zostawił pod socjalnym, już by ich nie było. Sąsiad córki, emerytowany górnik i były bokser górnika Zabrze, dogląda dobytku Józka. A Józek potrafi być hojny, czasem podrzuci bokserowi jakąś atrakcję ze śmietnika. Prezes Górnośląskiego Konsorcjum Węglowego Janusz Niziołek, łącznik czarnego świata górników z wytwornym światem dyplomacji, dziś bawi na zamku w Toszku. Takich menedżerów jak prezes Niziołek górnicy nazywają baronami węglowymi.
Serdecznie witam Jego Ekscelencję, pana ambasadora państwa Palestyny. Witam przedstawiciela prezydenta Yasera Arafata w pańskiej osobie. Przygotowaliśmy z okazji pańskiej wizyty, panie ambasadorze, szpadę, na którą polski górnik bardzo ciężko pracuje. Taka szpada należy się górnikowi po 25 latach. Ze względu na szczególną rolę dyplomacji będę miał przyjemność ją wręczyć. W uznaniu i z podziękowaniem za dotychczasową współpracę i życzeniami powstania państwa Palestyna ze stolicą we wschodniej Jerozolimie, za zbliżenie gospodarcze, przepraszam, górnicze też, Górnego Śląska z Palestyną, nadaję szpadę górniczą ambasadorowi państwa Palestyna w Rzeczypospolitej Polskiej Hafezowi Al-Nimer. Czym jest szpada? Więc szpada jest na pewno narzędziem pokoju. Nasza rola w dyplomacji, moja i pana ambasadora, polega, aby takie szpady po prostu przerabiać na lemiesze. Bóg zapłać. Bóg zapłać.
Pełny wózek Józka Tomanka znaczy interes idzie dobrze. Taki wózek pozwala Józkowi czuć się przedsiębiorcą. Zwłaszcza gdy na trasie spotyka mniejsze wózki kolegów po fachu, często tak jak on, byłych górników. Za dnia Józek zabiera ze sobą syna. Oprowadza Krzysia po lepszych rejonach i pokazuje hałdy, hałdy. Tu kopalnie wyrzucają zbędne resztki. W niepotrzebnych zrzutach są czarne bryłki węgla, skarb dla bezrobotnych. Józek marzy o hałdach. Chciałby też w nich dłubać, ale hałdziany biznes opanowany jest przez tych, co byli tu najpierwsi. Pracują dla silnych, zwanych węglową mafią. Ten nielegalny węgiel ogrzewa wiele mieszkań w kraju.
Pan prezes Janusz Jan Niziołek jest człowiekiem naprawdę wspaniałym, niezwykłą postacią, która z górnictwem ma bardzo wiele wspólnego. Poświęcił, z tego co mi wiadomo osobiście, to 4 lata pracował w górnictwie, dokładnie w ratownictwie. Podczas jednego, że tak powiem, takiego nieprzyjemnego wypadku na kopalni pan prezes poszedł ratować właśnie innych ludzi. Niestety uległ wypadkowi, przez co musiał się, że tak powiem, praktycznie rozstać z górnictwem, ale nie tak dołowym, tak, ale nie tym, nie duchowo i nie karierowo.
Dołowym, a nie powierzchniowym.
Przede wszystkim widać to chyba właśnie w działaniach naszej firmy, w której ja mam przyjemność również pracować, w Górnośląskim Konsorcjum Węglowym Silesia w Katowicach. Jest to przede wszystkim pomysł intelektualny pana prezesa, dodatkowo jeszcze działalność pana prezesa na polu dyplomatycznym i współpracy z ambasadami właśnie krajów Bliskiego Wschodu. To jest wszystko, co potrzebne jest właśnie tutaj na naszym Górnym Śląsku, a pan prezes, że tak powiem, kieruje tym przede wszystkim i stara się po prostu rozwijać to, żeby nasze górnictwo nie zostało tak całkowicie zapomniane, jak już to już jest końcówka praktycznie tego wszystkiego.
Ola, kopalniany elektryk po odprawie, wciąż marzy o pracy. Może w spełnieniu marzenia pomoże jej Górnicza Agencja Pracy.
Interesuje mnie obojętnie jaka praca. Ja jestem kobietą, która umie sprzątać, umie gotować.
A czy sądzi pani, że problemem jest to, że pani jest kobietą, czy problemem jest to, że pani jest elektrykiem?
Wie pani co, no elektrykiem, no. Ale kobieta, no ja jestem... Uważałam, że mam preferencyjne warunki jako odchodzący z kopalni. Mam 30 lat, niecałe, więc wszędzie oferty pracy są po 35.
Jest pani młodą osobą.
Ja jakieś doświadczenie mam. Mam dzieci, które są już odchowane, nie są malutkie, no ale no, nigdzie po prostu nawet nie odpowiadają na moje podania.
Ja bym proponowała, żeby pani ewentualnie może przeszkoliła się w jakimś kierunku i zmieniła ten zawód.
Wie pani co? Na samym początku, jak ja odchodziłam, to w GAP-ie byłam zapisana na kioski.
Tak.
I na kurs Moja mała przedsiębiorczość. Kioski upadły.
No upadły, przyznaję.
Kioski upadły, zmieniłam na kurs komputerowy.
Tak.
Ale tamten wakat skierował mnie na kurs do Bytomia. 2 godziny w jedną stronę i w drugą, czyli 4 godziny i dojazdy przekraczałyby mnie całą kwotę kursu.
Jest trudno znaleźć pracę i to tak wygląda, że szukanie pracy to jest dla pani etat na cały dzień. Musi pani wszystkie możliwości wykorzystać, znajomych, rodzinę, i GAP, i Powiatowy Urząd Pracy.
No ale
Wszystko, co się tylko da.
przecież wykorzystuję to, ale wie pani co, no właśnie na takie poszukiwanie pracy, no to niestety, ale i trzeba mieć zasoby finansowe, bo tak, czy ja muszę z tego Kobióra dojechać, czy tam do Tychów dojechać, do Pszyny, no ale nie stać mnie na to.
Rozumiem, że jest pani gotowa podjąć praktycznie każdą pracę, którą pani zaproponujemy.
Tak, tak.
Czyli praktycznie...
Jestem elastyczną kobietą, także potrzebuję po prostu pracy.
Aha.
Renia Smuda piecze bułki w supermarkecie. Nie wie, że od kilkunastu minut obserwuje ją Bogdan. Ilekroć przyjeżdża do rodziny, a Renia jest w pracy, on staje w tym samym miejscu i wyczekuje jej spojrzenia. Tym razem przyjechał niespodziewanie, bo dziś wieczorem będzie grał na Nikiszu koncert z górniczą orkiestrą.
Cześć, Dziubeczku.
Cześć, Dziubek.
No, co ty tu robisz?
A przyjechałem na 2 dni odwiedzić was.
Na 2 dni przyjechałeś, no.
No?
A dostałeś wolno?
No, 2 dni tak. I co?
Jejku, ale fajnie.
Cieszy się?
No, po nas przyjechałeś?
No?
No to fajnie, no to fajnie, no pewnie.
Zabiorę was. Cieszy się? Albo zostajesz tu?
Nie, zabierasz nas. A Robcio się pewnie cieszył, co?
Czy nie?
Cieszył się?
Jak zwykle, tata, tata.